Witajcie! Za nami, za mną i moją ekipą pościgową naprawdę pracowity dzień. Zachęcam Was do nabijania wyświetleń. Czy mogę Wam pokazać zdjęcia? Pozdrawiam Ciebie, Filip. Wiem, że to obejrzysz. Pozdrawiam Ciebie, stary. Pozdrawiam również Ciebie, Oliwia. Wiem, że to obejrzysz. Dzisiaj no ponad 30 zdjęć. <clears throat> W tym dosyć ciekawe, ładne dzisiaj widoki były. Bardzo dzisiaj były ładne widoki. Naprawdę. Warto było dzisiaj łowić. I ta smuga Zaraz przejdę, tylko znajdę. I te smugi opadowe. Popatrzcie tylko, zatrzymam się tutaj. Popatrzcie tylko na to. Tutaj oddziaływał prąd wstępujący, który dawał nam wiatr. Opadów nie było. <clears throat> Ale dzisiejszy dzień, szczerze, sorry, przepraszam, tutaj mi zdjęcie zamazało. Bo niestety ostrość mi nie wyostrzyło, ale już tutaj jest. Popatrzcie tylko na to. Cała robota łowców burz. A tu moje zdjęcie. Ha, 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 ha. Cała robota, cała moja dzisiejsza robota. Cała moja dzisiejsza robota w terenie. <clears throat> I na koniec dnia te smugi opadowe. Ta smuga opadowa nad nami. O, tu jest ta smuga opadowa. Popatrzcie, jaka piękna smuga opadowa. Ja będę musiał kiedyś usiąść i te zdjęcia po prostu sobie obrobić. Normalnie piękny dzień dzisiaj był. Bardzo piękny dzień. Zachęcam do subskrybowania kanału. Do zobaczenia wkrótce.